There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be.
Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie i zapraszam na weekend reset routine. Zróbcie sobie kawę, herbatę lub coś innego do picia lub do jedzenia. Mam nadzieję, że miło będzie Wam się oglądało ten film, że da Wam trochę może jakiejś motywacji, aby zrobić coś w domu, albo po prostu będzie Wam się to miło oglądało. Pokażę Wam, co ja lubię zrobić w weekend w domu, jakie są nasze takie, wiecie, małe zwyczaje, jak spędzam ten weekend, jeszcze sama nie wiem, bo nie mamy konkretnych planów. W zeszły weekend też to próbowałam nagrywać, więc może pokażę Wam jakieś takie, nie wiem, dwie wersje weekendu. Myślałam, że może to być taki film, który co jakiś czas nagram, bo ma połączenie w sobie właśnie takich elementów sprzątania, clean with me em, i vlogową. Także zobaczymy, co z tego uda się skleić, ale pomyślałam, że właśnie nagram dla Was taki film, bo sama uwielbiam je oglądać właśnie w weekendy, także puszczę Wam go pewnie w niedzielę. No i dajcie znać, jakie są Wasze takie weekendowe zwyczaje, co robicie właśnie w weekendy w domu, czy coś dla siebie, co akurat w weekend macie czas, bez czego Wasz weekend nie jest pełny. Także ja już nie przedłużam, biorę się do roboty, bo zanim jakieś przyjemności, to trzeba skończyć montaż. Jeśli chodzi o piątki, to są takie moje dni montażowe i poniedziałki i piątki. W poniedziałek montuję to, co nagrałam w weekend, a w piątek to, co chcę wrzucić w weekend, żeby po prostu w sobotę czy w niedzielę się tym nie zajmować. Nie zawsze to wychodzi, ale staram się, wiecie, tak sobie wypracować ten system, żeby coraz lepiej mi to wychodziło, żebym w weekend mogła cieszyć się weekendem, faktycznie się zresetować, nastroić pozytywnie na nowy tydzień i też złapać gdzieś tak, wiecie, trochę oddech i jakieś nowe pomysły na filmy, czy na jakieś ujęcia, no bo nie ukrywajmy, praca twórcy internetowego jest tak naprawdę dwadzieścia cztery na siedem. Ciągle mam wrażenie, że jest się w takim trybie tworzenia, zwłaszcza jak to się lubi, to nie ma się po prostu umiaru, ciągle chce się coś zrobić, coś nagrać, jakieś zdjęcie. No i oczywiście też w weekendy nagrywam vlogi, bo często gdzieś wychodzimy i chcę nagrać dla Was vloga, ale staram się ich po prostu nie montować, więc w piątek do szesnastej, zanim Kuba przyjedzie z pracy, no tak do szesnastej trzydzieści, staram się skończyć montować, zrobić miniaturkę do filmu, który idzie w weekend. Teraz najczęściej one idą w niedzielę wieczorem. Mam wrażenie, że i tak teraz w wakacje wszyscy mają jakieś urlopy, gdzieś tam sobie jeżdżą na weekend i po prostu w niedzielę wieczorem, przynajmniej tak mi YouTube pokazuje, że u mnie na kanale najwięcej jest aktywnych widzów wieczorem, w sobotę lub w niedzielę. Także staram się właśnie wszystko zrobić, żeby tylko najwyżej, wiecie, w sobotę sobie ten film na spokojnie obejrzeć, sprawdzić, czy wszystko jest w porządku i go zapisać, ale dzisiaj mam cel, żeby ten film właśnie był już gotowy, zapisany i wgrany na YouTube'a. Także nie pozostaje mi nic innego, tylko zabrać się do roboty. <laughs> Tak naprawdę muszę dołożyć muzykę, sprawdzić kilka ujęć i zrobić miniaturkę. Także powinno być raz, dwa. Będzie spokój, bo film będzie gotowy, zmontowany. Wy będziecie mieli właśnie vloga w niedzielę, a ja będę mogła spokojnie zacząć weekend, wiedząc, że wszystko jest gotowe. No dobrze, montaż skończony, czas zrobić listę zakupów. My najczęściej robimy zakupy w piątek. Jakoś tak się przyjęło, że przed weekendem robimy większe zakupy i powiem Wam, że póki co praktycznie w ogóle nie jeżdżę do sklepu w tygodniu, chyba że naprawdę czegoś nam super brakuje albo zachce nam się coś nowego. Także raczej jest to jedna wizyta w sklepie w tygodniu, raz, a konkretnie. Także spisuję w notatniku, co mamy, czego nie mamy. Robię taki przegląd lodówki, przy okazji, jeżeli by coś było zepsute, to wyrzucam, ale są na tyle pustki, że słuchajcie, no nie ma za bardzo <laughs> co oglądać. Naprawdę został nam jakiś nabiał, może z dwa plastry sera, jakieś masło, napoje, ketchup, majonez i jakieś takie drobne rzeczy. Także robię listę, taki mały trik, jakbyście chcieli, to ja polecam, jak nie macie czasu robić listy przed zakupami, po prostu pstryknąć zdjęcia lodówki, wiecie co jest, raz, dwa, ewentualnie jakieś szuflady i wtedy w sklepie możecie sprawdzić, a nie tak, że idziecie i jest o kurczę, czy to mamy, czy nie mamy i czasami się kończy tak, że nie weźmiecie albo weźmiecie i jest potem tego za dużo w domu. Także ja zawsze staram się zerknąć, sprawdzić daty ważności tego, co jest w lodówce, co trzeba dokupić. No i też jak zaraz Kuba przyjedzie, to yy, skonsultujemy tą listę, zobaczę, co on chce tam dopisać i wtedy po prostu razem jedziemy na zakupy. Także ja spisuję, słuchajcie, listę i czekam na Kubę. Pewnie będzie chciał jeszcze wypić kawę i wtedy pojedziemy.
Dzięki temu, że zawsze mamy listę, zakupy idą nam szybciej, sprawniej i nie spędzamy, wiecie, godzin w sklepie, także ja polecam robić listę, zakupy u nas zawsze są szybkie, skuteczne i niczego nam nie brakuje. Po zakupach wracamy do domu i piątek raczej spędzamy właśnie w domu, na luzie, bez większych planów. Zazwyczaj coś robimy w sobotę czy w niedzielę, no to zależy. Sobotni poranek lubię spędzić w łóżku, wiecie, spokojnie wypić kawę, poleżeć i dopiero wstać i zacząć dzień, także jak zwykle właśnie z kawą siedzimy sobie w łóżku z pół godziny, tu akurat Kuba już wstał, ale chwilę posiedzieliśmy i pogadaliśmy. W sobotę na śniadanie tradycyjnie u nas naleśniki, ale jakoś tak się u nas, słuchajcie, utarło, że w sobotę jest słodkie śniadanie i albo racuchy, albo naleśniki, no po prostu coś bardziej na słodko. Podczas śniadania zawsze coś oglądamy, aktualnie korzystamy z Disney Plus, więc nadrabiamy jakieś bajki, a później czas wskoczyć pod prysznic, wykąpać się i zrobić pielęgnację. Przed makijażem oczywiście nakładam S P F, ten jest z Revoxa i jest naprawdę fajny. I jeśli chodzi o makijaż, to zależy tak naprawdę na co mam ochotę tego dnia. Miałam ochotę nałożyć makijaż, ale taki lżejszy, mineralny i wtedy używam właśnie podkładu z Annabelle w wersji kryjącej i bardzo Wam polecam.
No i makijaż gotowy, nie wiem jak Wy, ale ja lubię go zrobić od rana, żeby później, w razie jeżeli będziemy gdzieś wychodzić, to już po prostu jestem gotowa, mogę się ubrać i wyjść, no ale w sobotę zwykle robię jeszcze jakieś porządki. Tutaj akurat czyściliśmy tą wentylację, no raz na jakiś czas trzeba to zrobić, więc zrobiliśmy właśnie w sobotę małe porządki w mieszkaniu. Nie wiem, czy u Was też, ale u mnie kurz zbiera się bardzo szybko. Zresztą widzicie, ile tego jest, a to naprawdę tylko kilka dni. No i zwykle w sobotę też sprzątam w łazience, tak dosyć porządnie. Raz w tygodniu myję kabinę prysznicową, no bo jak ten kamień się osadza, to wygląda to coraz gorzej. Także staram się właśnie w weekend albo w jakiś inny dzień raz w tygodniu tą kabinę umyć. Ja polecam Wam ten płyn, naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdza. No i na koniec ściągam wodę, żeby też się nie osadzało od razu, a z drugiej strony przecieram szybę ściereczką z Wiledy i kabina jest czysta i błyszcząca. Jeśli chodzi o weekendy, to sami pewnie wiecie, że wyglądają one różnie, więc czasami gdzieś wychodzimy, czasami przyjeżdżają do nas rodzice, więc te weekendy raczej są aktywne i w każdy staramy się coś robić. Przynajmniej w wakacje naprawdę wykorzystujemy każdy weekend i wyciskamy jak cytrynkę, ale to wszystko było i będzie we vlogach. Jak niedziela, to trzeba zdjąć pościel do prania. Nie wiem czemu, ale jakoś tak się przyzwyczaiłam, że właśnie w niedzielę zawsze ściągam pościel, wstawiam do prania i zakładam nową. Jakoś wiecie, zawsze wtedy <laughs> pamiętam, o niedziela trzeba zmienić pościel. No i tak, ściągam, wkładam do prania, to niech się robi, a ja będę mogła zająć się czymś innym.
Shake the simplest feeling Beyond the ghost, we stand on the opposite shore.
Niedziela to u mnie też dzień podlewania kwiatów i co jakiś czas robię im taki prysznic w wannie, po prostu wiecie, wkładam i oblewam liście wodą, też nie jakoś bardzo obficie, żeby ich nie przelać, no ale raz na jakiś czas robię taki prysznic, także niedziela to dzień dla kwiatów.
For all in this, I stand alone. Show me where the ending goes. Honest.
Z takich porządkowych rzeczy w niedzielę lubię jeszcze posprzątać w kosmetykach. Nie zawsze wszystko przecieram, czasami po prostu tylko uporządkuję, ale raz na jakiś czas wycieram kosmetyki, wiecie, z tego pudru i wszystkiego, co się osypie, żeby doprowadzić to do porządku, także odkładam wszystko przetarte na miejsce, a później przecieram jeszcze samą toaletkę i myję tą podkładkę, bo tam też sporo się osadza. No i oczywiście na koniec myję też pędzle, staram się to robić tak raz w tygodniu.
Hello, Ramona. I mistook you for a dream. The engine glows.
No i zakładam pościel, nie za późno, żeby wiecie, nie pójść do łóżka i żeby się nie okazało, że zapomniałam założyć pościel, także świeżutka, czysta. No staram się właśnie to robić raz w tygodniu, także łóżko już gotowe i wieczorem będzie można się położyć w czystej pościeli. No i jeśli chodzi o wieczór, to my jeszcze zawsze coś oglądamy i gotujemy. Tu akurat widzicie przebitki z jakiegoś gotowania. I my pakujemy jedzenie, taki mały meal prep na następny albo na dwa następne dni na obiady, tak po prostu jest nam wygodniej.
All in this, I stand alone. Show me where the ending goes. Honest, honestly.
No i po niedzielnym demakijażu zazwyczaj robię sobie jeszcze hennę brwi. Ja mam dosyć jasne rzęsy i brwi, więc staram się, wiecie, tak powtórzyć raz w tygodniu. No i właśnie w niedzielę wieczorem lubię sobie tą hennę nałożyć. Jak widzicie, różnica jest znaczna i zwykle w niedzielę też jest dzień samoopalacza, ale to za chwilę. Samoopalacz zwykle nakładam tuż przed snem, więc jeszcze szybkie ogarnięcie kuchni po niedzielnym gotowaniu. Wiecie, staram się pozmywać, włączyć zmywarkę, tak żeby następnego dnia móc zrobić śniadanie czy poranną kawę w czystej kuchni. Od razu lepiej się śpi i wstaje też rano.
No nie ma, słuchajcie, chyba nic lepszego niż położyć się spać w czystej, pachnącej pościeli. Jedyny minus jest taki, że najczęściej się zapomina, że no, wyprało się pościel, ale teraz trzeba założyć jeszcze nową. Także ja się bardzo cieszę, że łóżko jest pościelone, świeżutkie i można iść spać. W tle możecie słyszeć prysznic, bo Kuba się kąpie, a później ja idę jeszcze nałożyć samoopalacz. Zwykle nakładam właśnie jakoś raz w tygodniu, czasami to jest, wiecie, co dwa tygodnie, czasami tydzień i pół, różnie to bywa, to po prostu zależy, wiecie, jak mam ochotę, ale zwykle umowny dzień to jest tak właśnie weekend, czyli sobota albo niedziela i wtedy najczęściej nakładam samoopalacz z Bielendy, a jeżeli mi się nie chce w niedzielę, to na przykład w poniedziałek rano nałożę ten godzinny z Bitan albo w inny dzień, czasami też wieczorem nakładam ten godzinny, jak nie chce mi się, wiecie, smarować na noc, chociaż ten z Bielendy bardzo lubię, bo on po pierwsze nie brudzi pościeli, po drugie daje naprawdę taki fajny, naturalny kolor i nie daje ani za jasnego, ani za ciemnego efektu, także taki idealny dla mnie. Także ja już słyszę, że Kuba się wykąpał, idę zaraz nałożyć ten samoopalacz i niedługo do spanka. Także to tyle, jeżeli chodzi o taką weekendową rutynę. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie znać, jakie Wy macie takie swoje zwyczaje, co robicie w weekendy. Czy to są jakieś maseczki oczyszczające, czy peelingi. No ja mam kilka takich rzeczy, których w sumie Wam jeszcze nie pokazałam, ale też nie robię ich co tydzień. Także myślę, że możemy kiedyś ponownie nagrać taki odcinek.
There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust.